Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie frytki z karpia. Przepis pochodzi z Czeskiej Republiki. Nie wymyśliłem go ja. Chcę spróbować, jak to smakuje i chcę Wam pokazać, jak to się robi. Na końcu oczywiście spróbujemy, zobaczymy, czy faktycznie to jest takie dobre, jak opowiadają. Więc zaczynamy pracę. Zaczniemy to od przygotowania marynaty, która będzie dość prosta. Potrzebujemy imbir. Tak, tylko go z grubsza przetniemy, rozgnieciemy, żeby w marynacie dał nam po prostu ten smak, aromat. Czosnek. Tam było tego imbiru około, ja wiem, 5 cm. Dałem tak trochę więcej. Czosnek również tylko tak rozgnieść i dodajemy do marynaty.
To do tego zaczniemy.
Od tego.
Tak.
Dodaj ten drugi też jeszcze. Ok.
Tak, ja zobaczę, jak wrzucasz.
No już wrzuciłem. Dobra, tu jest nasz czosnek. Teraz kilka łyżek sosu sojowego.
Ale nikt nie zrobi takiego czegoś, jak ty robisz.
Raz. Nikt nie zrobi takiego czegoś, jak ja zrobię.
Tak.
Dziękuję. 3, 4 łyżki powiedzmy. 4 łyżki sosu sojowego.
Teraz tak, sosu sojowego.
Tak jest.
Bo on jest bardzo smaczny, wiecie?
Sos sojowy jest bardzo smaczny.
Tak.
Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Zobaczymy, co ci Czesi wymyślili znowu.
Wiecie?
Dobra, płaską łyżeczkę papryki słodkiej.
Płaską łyżeczkę papryki słodkiej. Potem
Troszeczkę kminu rzymskiego jeszcze.
troszeczkę kminu jeszcze ciężkiego.
Rzymskiego.
Wiecie? To jest bardzo dobry.
Taką płaską łyżeczkę powiedzmy. Ona była taka płaska z lekką górką, ale spoko. Do tego dodamy pół łyżeczki cukru.
Cukru.
Tak.
Tak.
I jeszcze trochę soli,
Jeszcze trochę soli.
choć sos sojowy jest słony, ale dodałem trochę soli jeszcze. No i możemy dodać oczywiście,
A tata, ja będę mógł wymieszać?
będziesz mógł wymieszać. Oczywiście trochę pieprzu. Ja widziałem, że oni też dodają trochę wody do tego, ale ja nie dam wody, ponieważ...
No daj wodę.
Nie.
No tylko troszeczkę. No Boże, tylko troszeczkę.
Ponieważ zostało mi wino jeszcze z poprzedniego przepisu, więc dodam troszeczkę wina. Teraz Olek to wymieszaj.
Trzeba bliżej mi dodać. Tata chyba to trzeba tak.
Olek miesza marynatę, a my pokroimy sobie karpia. Więc na początku tu już nic nie ma tych twardych. Tego płaskiego kawałka nie chcę, więc znowu nacinamy jedno przy drugim. Ok. Skoro mamy już tak pokrojoną, to teraz porobimy sobie z niej właśnie te frytki.
Tata właśnie to na wielkie tu. Tu to. U kurde postawię. Aby nie spadło to.
Dobrze.
Zobacz, jak się kręci miska, tata.
No widzę, jak się kręci.
Co, ale zobacz.
No widzę. Ok, tak to wygląda. Teraz, Olek, mogę już tą marynatę z powrotem zabrać?
Tak, ma. Tylko wytyku.
Wrzucam do marynaty karpia. A jeszcze tą łyżkę.
Ale ja chciałabym mieć.
To tata, bo to tak delikatnie trzeba, wiesz?
A co będzie delikatnie?
No, żeby rybka się nam nie rozwaliła. No i dobrze. Ja teraz to sobie tak zamarynowanego karpia odstawiam go sobie na godzinkę. On dłużej nie potrzebuje być odstawiony. Na godzinkę sobie odstawię. On przejdzie tymi wszystkimi aromatami fajnie. I wtedy zobaczycie, co będziemy robili dalej. Jeżeli chodzi,
A co z tym zrobimy?
to dostanie kotek te kawałki. I teraz tak. Dodałem wino, ale spokojnie, to wino ono odparuje i naprawdę dzieciaki mogą to jeść i będzie to spoko. Tylko zobaczymy, jak to będzie smakowało. Bo to dla mnie też jest nowość. Więc zapraszam za chwilę. Ja to za godzinkę wyciągnę z lodówki i pokażę, co dalej. Więc minęła już prawie godzina. Karp sobie odpoczywał w lodówce. Ja tylko tutaj dodam, zrobię sobie panierkę. Więc zrobię to pół na pół, mąka ziemniaczana i mąka, to jest mąka kukurydziana. Więc pół na pół, 50 na 50%. Teraz dodam troszeczkę czosnku, żeby ta panierka nie była taka smutna, ale nie za dużo. Dodam też pieprzu.
Trochę soli. Wymieszam to razem i za chwilę będziemy w tym obtaczali karpia i smażyli na głębokim oleju, a to Wam też za chwileczkę wszystko pokażę. Więc minęła godzina, jak karpia sobie wyciągnąłem z lodówki. Teraz będę sobie go przekładał bezpośrednio do panierki. Nie ma to jak ręką to po prostu zrobić. I odkładam na talerz, zaraz będziemy go sobie smażyli. Nie mówię, że trzeba to robić na Wigilię, ale można, jeżeli to wyjdzie faktycznie dobre, ale myślę, że tak. Choć przepis troszeczkę zmieniłem, użyłem świeżego imbiru, dodałem kminu rzymskiego. To powiem Wam, że może to być super zakąska nawet do piwa, czy jaka tam zagrycha normalnie do flaszeczki. Oczywiście można użyć jeszcze papryki ostrej, zrobić to bardziej pikantne. No ja wiecie, że nie robię pikantnych rzeczy, z tego względu, że u mnie to je cała rodzina, a nie każdy lubi takie pikantne rzeczy, więc ja robię sobie zawsze osobno jakiś pikantny sos lub dip jakiś fajny właśnie, żeby po prostu każdy mógł to skosztować, każdy mógł to zjeść. A, chciałbym jeszcze wspomnieć, właśnie spojrzałem na komputer, na laptopa i patrzę, <laughs> ja mam ponad 21 tysięcy subskrypcji już. No ja Wam bardzo dziękuję, że tak mnie oglądacie, śledzicie moje poczynania w kuchni. No dzieje się bardzo dużo. No jest grudzień, jest to miesiąc taki, że no youtuberzy kulinarni to mają pełne ręce roboty. Przeważnie te wszystkie przepisy, które robią, to mają taką wigilię przed wigilią jeszcze. Bo cały miesiąc się je karpie, śledzie, sałatki śledziowe. No jest tego u mnie na kanale dużo, zobaczycie, zobaczcie. A od stycznia ruszymy z nowymi przepisami. Zobaczcie, co tam będzie się u mnie działo. Więc ja za te wszystkie subskrypcje dziękuję, dziękuję za komentarze. Jesteście wspaniali. Bawmy się dalej. Gotujmy, bo gotowanie to jest zabawa, ale trzeba mieć otwarty umysł na to, co się robi, na nowe rzeczy trzeba spojrzeć, bo nie zawsze wszystko jest takie, jakby się wydawało, że jest. <laughs> Się zakręciłem, dobra. Dzięki za wszystkie suby, dzięki za komentarze. Lecimy dalej z przepisami. Więc tyle tego wyszło. To był jeden mały filecik, a jest tego dosyć dużo. I idziemy smażyć. Dobra, wrzucam sobie kawałek pietruszki. Widzę, że olej jest rozgrzany. Pięknie.
A dla jasności nie jest to olej, tylko jest to smalec. Zawsze smażyłem na oleju. Jakoś ostatnio smażę na smalcu, bo karp później jest suchutki, fajniutki i naprawdę jest pyszny. Mogło być tego smalcu trochę więcej, ale poradzimy sobie. Się to przysmażyć z jednej, z drugiej strony na ładny, złocisty kolor. Ok, teraz przekładam sobie na drugą stronę. Ok, jeszcze chwilę z drugiej strony. I już teraz rybę wyciągam. Tak to wygląda. Widać? A teraz widać. Widzicie? Wyciągam na papier. Ale ona zaraz będzie suchutka. Już się robi. Ja wam powiem, że to jest fajne, takie kęski. Nie nazwałbym tego akurat frytkami z karpia, bo to takie trochę dziwne, ale takie kęski karpia, kęski ryby, do tego troszeczkę sosu. Dlaczego nie? Dokładam pozostałe, a te zaraz sobie skosztujemy, tylko muszą ostygnąć oczywiście. Tutaj ryby mi się smażą, tutaj mam trochę sosu czosnkowego. I zobaczcie, tak to wygląda. Zaraz spróbuję bez sosu może. No, pycha. Chrupiące. A z sosem? Ale to jest dobre. Pycha. Powiem wam, przepis gorąco polecam. Choć nie nazwę tego frytkami z karpia, bo trochę to mi nie pasuje. Ale jakieś kęski karpia, jak najbardziej. Fajna zagrycha. Fajnie się to je. Myślę, że dzieciakom też się spodoba i będzie to mi smakowało z jakimiś sosami. Taka alternatywa do ryby. No nie ma tych chrząstek w środku, bo to jest ponacinane. Naprawdę fajna rzecz. Gorąco polecam. Pozdrawiam. Zapraszam na następne przepisy. Do zobaczenia.